Wróćmy na chwilę do Seulu. Szarość tego miasta potęguje smętna wczesnowiosenna aura. Centrum, choć zaludnione, daje wrażenie pustki. Różnorodność z jednoczesnym brakiem wyrazu. Bazary z tanimi wyrobami przypominają te polskie z lat dziewięćdziesiątych. Jedzenie natomiast całkiem niezłe. Dobrze jest wiedzieć, co się je. Drogo. Wszystko jest drogie. Przynajmniej dla mnie jako Polaka. P K B na głowę mają znacznie wyższe od nas. Lubię długie spacery po miastach. Dają możliwość wczucia się w lokalną atmosferę. Ilość kawiarni jest niewiarygodna. Jak nigdzie indziej, gdzie byłem. Zawsze mnie radością napawa widok takiego samochodu. Niekończące się podziemne korytarze z tanimi straganami. Nowoczesne społeczeństwo. Mam wrażenie, że w mieście panuje architektoniczny bałagan. Jednak te rozsiane po mieście zabytkowe budowle dodają odrobinę charakteru. Zmiana warty. I oaza spokoju, czyli Pałac Deoksugung z piętnastego wieku. Zaskoczeniem było dla mnie to, że w Korei Południowej Kościół katolicki świetnie się ma. A ta budowla wspaniale kontrastuje z krzyżem i posągiem Matki Boskiej. Ważnym elementem zwiedzania miasta jest łażenie po zaułkach. Wtedy widzi się prawdziwe lokalne życie. Sklep zoologiczny. Zapewniam was, że nie wszystkie miejscowe psy lądują na stole. Choć warunki mogłyby mieć lepsze.
Pośrodku miasta jest góra, z której widok jest całkiem niezły. I tradycyjnie kłódki zakochanych. W ilości wprost nieprawdopodobnej. W sumie musi to być niemałą frajdą dla młodych romantyków. I oczywiście seulska wieża, na którą już nie wchodziłem, bo szkoda mi było pieniędzy.